Wiesz, jak jesteś tam w muzeum, to oni puszczają takie interaktywne filmy. Mhm.
Imiona czasu, imiona miasta. Jak odmienia się Kraków? Nominativus Cracovia, genetivus et dativus Cracovia, accusativus Cracovia, ablativus et vocativus Cracovia. Jak odmienia się Kraków? Lokacjo.
Kraków odmienia się przez daty, dni i miesiące, lata, wieki. Kraków odmienia się przez dachy dworów, pałaców i kamienic.
Wkraczając do podziemi odkrytych zaledwie, czy liczysz, że potrafisz dosięgnąć ich głębi?
Polsko wygląda.
Wkraczając do podziemi, odmieniasz niepewnie kolejne stopnie mroku i kruchość kamieni. Jak majster średniowieczny układaj kamienie, jak majster średniowieczny cechowy znak zostaw. Wkraczając do podziemi, w spojrzeniu nieś wieże, co muszą mieć prawdziwe oparcie w obłokach.
Kraków odmienia się przez losy królów, artystów i uczonych. Kraków odmienia się przez tomy ksiąg łatwopalnych, ale wiecznych.
Aedificatio.
Oto ziemia Pulumia, Pulumia, Polonia. Oto kraj łagodnych mędrców i młodzieńców miecz dzierżących. Oto miasto o imieniu pięknym, dumnym i potężnym. Oto gród o jasnych domach i ogrodach miododajnych. Nuż tak, albuż tak, Oto ziemia Bulumia, którą sławił prawym słowem Abu Abdallah Muhammad al-Idrisi al-Qurtubi, Al-Hassani al-Sabati, co w tabula Rogeriana Gród opisał nadwiślański o przedwiecznej nazwie Kraków.
Nobilitatio.
Oto imiona mojego miasta. Kraków, Krakowo, Krakau, Krako, Kroke, Krakuwa lub Krakowa, a także Krakowi, et Cracovia, etc., etc.
Wnuczka króla Kazimierza ślubny welon dziś przymierza. Tłumy mieszczan zachwycone, cesarz bierze ją za żonę. To historia niepojęta, czterech królów i książęta, palatyni, margrabiowie, dziś Europa jest w Krakowie. Wielki honor to dla miasta, wie to rycerz i niewiasta, wiedzą młodzi i nestorzy.